Ania Bardowska z Rolnika musiała się pożegnać. Pokazała zdjęcia. Ania i Grzegorz Bardowscy poznali się na planie popularnego programu T V P Rolnik szuka żony. W ostatnim czasie rzadko kiedy wspólnie pokazywali się internautom. Uczestniczka opowiedziała, co zaabsorbowało jej myśli. Z dumą pokazała pożegnanie. To nowy etap w jej życiu. Ania Bardowska z Rolnik szuka żony zaskarbiła serca widzów. Bohaterowie poznali się przed kamerami Telewizji Polskiej. Szybko okazało się, że świetnie się dogadują, a z czasem zaczęło łączyć ich prawdziwe uczucie. Po wspólnym zakończeniu przygody w Rolnik szuka żony pobrali się i założyli rodzinę. Internauci chętnie obserwowali, jak rozwijają się ich losy. Filmiki, na których widać pracę małżeństwa na roli, opiekowanie się dwójką małoletnich dzieci, a także wykańczaniem wymarzonego domu biły rekordy popularności. Od pewnego czasu para zaczęła jednak coraz rzadziej wspólnie pojawiać się przed kamerami. Ania Bardowska wyznała internautom powody takiej rozbieżności. Uczestniczka wróciła do aktywności w mediach społecznościowych, a jej najnowsze publikacje dają do myślenia. Opowiedziała wszystkim o wielkim pożegnaniu. Długo czekała na taki krok. Bohaterka niedawno przyznała internautom, że jej rodzina przechodziła przez trudny okres. Wszystko z powodu nieobecności Grzegorza Bardowskiego, który musiał wyjechać z domu z powodu obowiązków. W czasie nieobecności męża Ania Bardowska miała okazję zająć się innymi obowiązkami. Jednym z nich było uporządkowanie garderoby, by zrobić miejsce na nowe stylizacje. W efekcie rolniczka musiała pożegnać kilka dotychczasowych looków. Nie ubolewała jednak nad decyzją. Ania i Grzegorz Bardowscy zaskarbili sobie przychylność widzów Rolnik szuka żony. Czy nowi bohaterowie mają szansę iść w ich ślady? Rolnik szuka żony wraca do T V P.
Jesienna oferta programowa Telewizji Polskiej oznacza powrót jednego z najbardziej lubianych programów. Na ekrany wraca Rolnik szuka żony i to już z jedenastą edycją. Po głośnych aferach w związku z jubileuszowym sezonem, widzowie nie mogą się już doczekać, jak zamieszają nowi uczestnicy. W programie Miłości będą szukać Wiktoria, dwadzieścia trzy lata, Rafał, trzydzieści dwa lata, Marcin, trzydzieści siedem lat, Sebastian, czterdzieści cztery lata oraz Agata, pięćdziesiąt siedem lat. Widzowie mają nadzieję, że i tym razem zobaczymy narodziny prawdziwego uczucia. Fani wypatrywać będą także pikantnych afer, których do tej pory nie brakowało. Pierwszy odcinek jedenastego sezonu Rolnik szuka żony już czternastego września o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć w T V P jeden. Odbiorcy mogą mieć spore dylematy tego wieczoru.